Witam wszystkich. Na pewno nie spodziewaliście się kolejnego odcinka tak szybko, no ale jak to mówiłem w ostatnim odcinku, chodziło tylko o to, by dorobić tą podporę pod łożysko tylnego, pod łożysko wału. No i jest dorobione. A tym samym można powiedzieć, jeśli chodzi o te tasiemki żółte, które tutaj w niektórych miejscach, pamiętacie poprzednie odcinki, jeśli nie oglądaliście, to sobie zobaczcie, były takie punkty najważniejsze, jeśli chodzi o E9, które były jak gdyby tą tasiemką zaznaczone na tej ramie stabilizującej wszystko nam. No to można powiedzieć, jeśli chodzi o linię podłogową, to ta podpora, tutaj była ta ostatnia tasiemka taka z najważniejszym punktem. Teraz już jej nie ma, ponieważ przyszła już ta podpora, jest wszystko, można powiedzieć, gotowe. No i tym samym, co możemy zrobić? Wstawić na to wszystko podłogę, no i będziemy mieć wszystko zakryte. Po wstawieniu podłogi, po pospawaniu, po wyprowadzeniu sobie wszystkiego, przejdziemy sobie na tylną część tej E9. No i powoli powstanie nam bardzo ładna linia podłogowa. Jeśli chodzi o samą podporę, zobaczcie sobie, jakie te uchwyty były oryginalnie. A my tutaj mamy dodatkowo spawana jak gdyby taka poprzeczka tutaj wzdłużna. Ona jest trochę taka półkolista, ponieważ to łożysko jest też takie półkoliste. A o co chodzi? Chodzi o to, że jest możliwość zamontowania tego łożyska nad tą podporą i pod tą podporą. W tym wypadku była montowana nad podporą, a mam tutaj jeszcze inną E9 i widać, że jest montowana pod podporą. A jeśli chodzi o tą samą poprzeczkę, dlaczego ona jest na przykład w przedniej części zrobiona, a nie na przykład tutaj w tyle? Chodzi o to, że łożysko jest nabijane powiedzmy na stole, mechanik sobie nabija, no i cały odrestaurowany powiedzmy ten wał z tym łożyskiem wkłada do skrzyni biegów, na co za tym idzie, no musi ją jak gdyby wsunąć, a gdybyśmy mieli Gdybyśmy mieli tą podporę tutaj z przodu, no bo to nie wsunąłby się, no bo by go łożysko nie puściło. Dlatego nawet jeśli, do czego zmierzam, nawet jeśli robimy jakieś dodatkowe wzmocnienie, zaraz przejdziemy, dlaczego jest takie poprzeczne wzmocnienie łączące te dwie łapki. Nawet jak robimy jakieś takie wzmocnienie, no to z głową, no kurczę, albo się znacie, albo się nie znacie, no musicie to zrobić tak, żeby potem mechanik no powiedział, no kto ci to kurwa robi, przecież teraz nie włożę tego wału tutaj. Więc albo się kurwa znacie, albo się nie znacie, proste no. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o samą tą podporę, to dlaczego ona jest w ogóle? Chodzi o to, że te dwie łapki, które widzieliście w oryginale, one są wspawane do podłogi 0,8 mm. Ale same łożysko, zobaczcie sobie, jak wygląda same łożysko, ta łapka, ona jest taka drobna, no powiedzmy taki płaskowniczek, wszystko, czyli to wszystko jak gdyby bierze na siebie podczas pracy jakieś drgania, wszystko bierze też tą słabość tego kanału z 0,8 mm blachy. A po co ma brać jakieś dodatkowe wibracje, jeśli chodzi o kanał, skoro wystarczy tylko poprzeczka i już jest to inna wytrzymałość tej łapy, a tym samym łożysko dłużej wytrzyma, ta guma taka, widzicie, tutaj jest taka guma specjalna, ona dłużej wytrzyma, później się, no, dłużej wytrzyma, ponieważ bierze tylko wibracje te, które, można powiedzieć, daje tylko jej wał. Dobra, co tam jeszcze chciałem opowiedzieć? I jeśli zobaczycie, tutaj popatrzcie sobie z góry, mamy w tej ramie stabilizującej mamy otworek powiedzmy 8 mm, czyli wiadomo, śruba przychodzi 8 mm, a oryginalnie widzicie jest rozfrezowane to wszystko. Oryginalnie też to było, my też to tutaj mamy rozfrezowane, ale rama stabilizująca była tak zrobiona, że ona miała te 8 mm na środku rozfrezowania, czyli widzicie, on też jest, ta łapka też jest perfekt ustawiona tak, jak to ta rama stabilizująca nam mówi, więc tak jak w każdym odcinku można powiedzieć, mówię o tym, że no, ta rama robi naprawdę połowę roboty za mnie, gdy już mamy dany element. Dokładnie wiem, gdzie co ma tutaj przyjść, ponieważ wszystko jest namierzone. Jeśli ktoś nie widział wcześniejszych odcinków, to zobaczcie sobie, no naprawdę ciekawe są filmy i tutaj jeszcze wiadomo wchodzi dodatkowa rama, która nam pokaże górne części, górne jak gdyby wymiary tej E9. No ale to w poprzednich odcinkach jest o tym mowa. Dobra, jeśli chodzi o tą łapę, no to mamy wszystko. No i tym samym, tak jak mówiłem, mamy najważniejsze punkty, jeśli chodzi o linię podłogową, a tym samym zdrowia Wam życzę. Pamiętajcie, zmrożony musi być.
O, i jest power. Dobra. Do rzeczy. Teraz no, krótki odcinek będzie, ponieważ nie ma co tu dłużej mówić, długo opowiadać, ponieważ mamy małą łapeczkę, która wkrótce będzie wspawana w podłogę. Ale do rzeczy. Klient jeszcze kupił, wstawimy sobie, pokażę Wam jeszcze też, jakie elementy klient już kupił też. Głównie chodzi o dolną część, taka reparaturka jak gdyby, jeśli chodzi o ten tutaj słupek. No i reparaturka też przedniego słupka. Z przednim słupkiem jest problem, no trudno, ciężko dostać. Kiedyś jeszcze parę lat temu szło dostać zamienniki, ludzie to kupowali, ponieważ jak gdyby w tych E9 bardzo no, gniją te słupki, gniły, no i mało która dziewiątka miała zdrowy słupek. No i raczej tak jak to teraz wygląda, że nie ma tych słupków, no to będziemy odbudowywać cały słupek od nowa. No i zobaczcie sobie. Jeśli chodzi o słupek, no to mamy tutaj tą dolną część tego przedniego słupka, która wiadomo przyjdzie sobie tutaj, będzie zamontowana. No ale wiadomo, trzeba do tego dorobić cały słupek pod te zawiasy i tak dalej, więc czeka nas kawał roboty. Chyba że klient dorwie jeszcze cały słupek. Czyli powiedzmy, jeśli chodzi o ten element, no to mamy to powiedzmy będzie to, tam już mieliśmy kilka paneli, więc to będzie panel 8. Panel 8. Zobaczcie sobie cenę, ile kosztuje taki panel. No i tym samym z drugiej strony ten sam panel, czyli panel 8A wchodzi nam tutaj. No ale do tego jeszcze trochę czasu, zanim będziemy montować te panele. Czyli mamy panel 8 i panel 8A. I teraz, jeśli chodzi o ten środkowy słupek, klient też już kupił dolną część, dolną taką reparaturkę tego słupku. No i raczej te słupki wystarczy tylko włożyć to góry, są zazwyczaj zdrowe. Więc mamy tutaj panel 9. Tak się on prezentuje. I zobaczcie sobie, w jakiej kwocie i jaka cena tego panelu. No i mamy też panel 9A, czyli z drugiej strony ten sam panel wskakuje nam tutaj ciach. No ale też tak samo jak z przednim słupkiem, tak samo jak i z tym. Tu jeszcze chodzi o środkowy słupek i tak dalej. Tu jeszcze trzeba jak gdyby już z nadkoli takie coś powstawiać, więc do tego jeszcze bardzo daleko. Ale już mówię, ponieważ właściciel to zakupił. Kupił. Następne sprawy. Pamiętacie, mówiłem, że tą tylną półkę tutaj Ona ma tutaj, zaraz zobaczycie, ona ma tutaj takie wytłoczki wszystkie. Ciężko było dostać tą półkę, ale udało się klientowi. Miałem ją dorabiać, no ale powiedziałem mu około 4000 plus minus 1000 na pewno, ale raczej plus 1000, ponieważ bardzo dużo wytłoczek i musiałem robić specjalnie pod jedną półkę wszystkie. No ja to taką matkę trzeba było zrobić, żeby na tej matce wszystko to poprzebijać. No to wiecie, no 4-5 tysięcy by go to wyszło, ale właściciel samochodu szukał, szukał, dzwonił, dzwonił, no i dorwał. Dorwał półkę, która powiedzmy, powiem szczerze, no ratuje nam dupę, ponieważ powiedzmy jest to panel, mieliśmy tutaj 8, 9, no to to będzie panel 10. Dorwał nam półkę i mamy te wszystkie wytłoczki już tutaj, wszystkie wytłoczki porobione. Jedyne co to te boki tutaj trzeba jak gdyby trochę pozmieniać, no i nie ma tylnej części, taka powinna być też z takim roweczkiem. O, tutaj powinna być właśnie ta tylna część, pokażę Wam w samochodzie, jak ona wygląda. No i szkoda, że tutaj z przodu nie zrobili, bo też jeszcze musi być takie 2 cm, 2 cm zgięta blaszka, więc będziemy musieć to dorobić. No ale to już jest nic w porównaniu z tym, że mamy te wytłoczki tutaj już wszystkie porobione, które zabrałyby nam bardzo dużo czasu i bardzo dużo kosztowały. Tak czy inaczej panel 10, zobaczcie sobie cenę, więc tak czy inaczej się to klientowi opłacało kupić, ponieważ mamy z górki. Ok, to mamy. Aha, no jeszcze tutaj wiecie, później gdy już będziemy mieć tą podłogę wstawioną, ona już będzie w epoksydzie, już będzie wyprowadzone wszystko, już będzie wszystko wyprowadzone, ponieważ teraz jeśli chodzi o te wszystkie elementy, to ja sobie, wiecie, to ja sobie każdy element osobno biorę do piaskarki i przeczyszczę i okej, no ale później, gdy to już wstawię w podłogę, no to musiałbym pod ścianą całą piaskować, no to bym miał zasyfiony, wiecie, cały warsztat. Więc już będzie to wszystko też już w epoksydzie, gdy zobaczycie wstawioną podłogę. No i przejdziemy właśnie później, gdy już będzie, tak jak mówiłem, wstawiona ta podłoga, no to przejdziemy sobie później, no i przejdziemy sobie później do tylnej części, no i ta podłoga nam tutaj Tutaj nam wskoczy, no i można powiedzieć, podłoga według wymiarów, które nam tutaj ta rama pokazuje, znów nam pokaże wszystko, co dalej będzie tutaj montowane, czyli miejsce na koło zapasowe, no i miejsce na wnękę paliwa. Ale to i to klient kupuje też już nowe, nie musimy tego dorabiać, ale tak czy inaczej zależało nam na tej półce. No i mamy ją. Ratuje to finansowo, czasowo. Więc jak się zapewne domyślacie, jeśli chodzi o wygląd, który teraz widzicie tego samochodu, on nam zniknie, ponieważ kolejny odcinek już pokażę Wam, raczej to wszystko będzie w zielonym epoksydzie. No i pokażę Wam mniej więcej podłogę, ale jeszcze ta podłoga nie będzie miała żadnych tych tutaj wzmocnień. Wiecie, o co chodzi? Zaraz Wam pokażę. Hopa! Tutaj, gdy zobaczycie wszystko w zielonej epoksydzie, ładnie wszystko będzie już wyprowadzone i później, gdy dojdziemy już do samego końca, następna rzecz to będzie to, że będziemy wstawiać te wszystkie tutaj poprzeczki, jeśli chodzi o siedzenia i tak dalej. To się składa z kilkunastu blaszek, blaszeczek malutkich. Później tutaj jeszcze w tyle też idzie jeszcze cała taka ta, więc ta podłoga będzie wstawiona, ale to będzie, kurwa, ale to będzie, to będą takie, to będzie ta główna linia podłogi, bez żadnych wzmocnień i takich spraw, które później do niej dojdą dopiero. No ale nie ma co mówić, bo nie wiadomo, czy w ogóle klient wyrazi zgodę, bym dalej to robił, więc jak gdyby co tydzień tutaj jest decyzja. Dobra. Czyli mamy wszystko. Teraz mamy tą łapkę. Kolejny odcinek będzie na pewno, ponieważ jest decyzja, by wstawiać podłogę. No i już częściowo naprawiono, tak jak wam mówiłem, pierwszy etap już jest naprawy tej podłogi zakończony. Resztę dokończymy, gdy już będziemy mieć to wszystko namierzone. Więc podsumowując to wszystko, do następnego odcinka. Przekroczyło nam już to wszystko, te marzenie, no przekroczyło właścicielowi już te, no wydane już jest te ponad 150 tysięcy złotych. No ale powiem wam szczerze, żeby spełnić ja swoje marzenie, no to muszę wydać powiedzmy 50-60 tysięcy znów na S2000, gdybym ją sprowadzał ze Stanów.
No i tą samą kwotę za Datsuna 280 czy tam 240Z, ten, który ma taką ładną ściętą linię. Czyli tu mamy już wydane 150 tysięcy, a no powiedzmy szczerze, no nie ma auta, no ale wiadomo, sam samochód bardzo dużo kosztował, większość tej kwoty. A ja muszę kupić dwa auta za powiedzmy 100 czy tam 120 tysięcy, żeby je pociąć i zrobić sobie z tego jedno auto. Więc drogie mamy te marzenia, no ale przynajmniej z właścicielem się dobrze rozumiemy, jeśli chodzi o koszt tego wszystkiego, ponieważ no wszystko kosztuje. Tak jak widzicie, ta tylna półka, no kurczę, zrobić ją samemu, a kupić sobie za 2000 zł, 2000 a 5000, no jest różnica, nie? Macie 3000 w kapsie, możecie żonie dać, będzie zadowolona. Dobra, dzięki, pozdrawiam. No już jutro nie będzie, czy tam pojutrze nie będzie następnego odcinka, ponieważ przede mną kawał wstawiania. No i wiadomo, to wszystko już jak wstawimy, już nie ma później regulacji. Jedno podejście musi pasować, nie ma, że nie pasuje, musi pasować, kropka. No ale mając tą ramę, no to wszystko będzie pasowało. Pozdrawiam.